Wpływ tej umowy Unia Europejska-Mercosur na sektor rolno-spożywczy Polski należy rozpatrywać na trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to są korzyści w eksporcie. Otóż te korzyści będą bardzo ograniczone, bo kraje Ameryki Południowej, kraje Mercosur będą otwierać rynek też stopniowo, nie od razu cła zostaną zniesione. Poza tym tutaj pewne nadzieje wiąże się z produktami z oznaczeniami geograficznymi, ale tych produktów w polskim eksporcie jest niewiele. W umowie znalazły się zaledwie dwa produkty, dwie polskie wódki, których nazwa jest chroniona właśnie jako oznaczenie geograficzne w krajach Mercosur. Będzie chroniona po wejściu umowy w życie. Druga płaszczyzna to jest import z krajów Mercosur do Polski. Obecnie import to przede wszystkim w 2/3 śruta sojowa, która jest wykorzystywana w przemyśle paszowym do produkcji pasz wysokobiałkowych. Importujemy też inne surowce i półprodukty do przetwórstwa, jak chociażby tytoń, kawę, sok i koncentrat pomarańczowy. Importujemy też owoce z innych stref klimatycznych, cytrusy, czy importujemy orzeszki ziemne. Marginalny jest import takich towarów wrażliwych jak wołowina, drób, cukier, kukurydza. Tutaj wejście w życie umowy Unia-Mercosur raczej nie powinno wpłynąć na wzrost tego importu. Może się zdarzyć, że wzrośnie import tych produktów wrażliwych, właśnie wołowiny, czy drobiu, czy kukurydzy, ale to będzie zależało od tego, jak te kontyngenty będą rozdysponowane w ramach Unii. Natomiast trzecia płaszczyzna i ta, można powiedzieć, najważniejsza, to to, że polskie produkty mogą być wypierane z rynku Unii Europejskiego przez tańsze produkty pochodzące z krajów Mercosur. I tutaj to ryzyko w szczególności może dotyczyć branży drobiarskiej. Polska jest ważnym eksporterem drobiu na rynek unijny, ale też należy pamiętać, co jest też nie zawsze przebija się w dyskusji publicznej, że Unia Europejska jest już obecnie ważnym importerem wołowiny i drobiu z krajów Mercosur. Otóż w latach 2021-2023 przeciętnie rocznie sprowadzano do Unii 210 tysięcy ton wołowiny i przetworów. To jest ponad połowę całego unijnego importu wołowiny. Sprowadzano to jest 280 tysięcy ton drobiu i przetworów drobiowych, czyli około 1/3 tego, co Unia importowała, jeśli chodzi o drób, czyli 1/3 całego importu drobiu. I tutaj te produkty pochodzące z krajów Ameryki Południowej są już obecne na rynku unijnym i one muszą spełniać te normy bezpieczeństwa żywności, które obowiązują właśnie na rynku unijnym.